Życie Marka, które wydawało się idealne, rozpada się, gdy odkrywa romans swojej żony Emily z innym mężczyzną. Kierowany złamanym sercem i zdradą, rozpoczyna przemyślaną operację ujawnienia jej kłamstw, krok po kroku demontując iluzję ich szczęśliwego małżeństwa. Gdy ciężar jej czynów zaczyna się walić, Emily błaga o przebaczenie, ale Mark pozostaje niewzruszony, aż niespodziewana tragedia zmusza go do zmierzenia się z druzgocącymi konsekwencjami ich wyborów. Wciągająca opowieść o miłości, zdradzie, zemście i nieprzewidzianej cenie złamanego zaufania bada kruchą granicę między sprawiedliwością a stratą. Zawsze myślałem, że moje małżeństwo z Emily było solidne, twierdza zbudowana na zaufaniu, wzajemnym szacunku i miłości. A przynajmniej tak mi się wydawało. Iluzja rozpadła się w zimny czwartkowy wieczór. Wróciłem do domu późno, jak zwykle, balansując między wymaganiami stresującej pracy, która zapewniała byt naszej rodzinie, ale często odbierała chwile, które mógłbym spędzić z Emily i naszymi dziećmi, Lukasem i Emmą. Nie zdawałem sobie sprawy, że podczas gdy całym sobą oddawałem się karierze, coś złowrogiego działo się tuż pod moim nosem. Zaczęło się całkiem niewinnie. Emily zostawiła telefon na kuchennym blacie, kiedy była na górze. Na ekranie pojawiło się powiadomienie o wiadomości. Normalnie nie zwróciłbym na to uwagi. Szanujemy swoją prywatność, rzadko zaglądamy sobie do urządzeń. Ale coś w imieniu David przykuło moją uwagę. Nie znałem żadnego Dawida w jej kręgu znajomych ani współpracowników. Ciekawość wzięła górę i odblokowałem jej telefon. Wiadomości nie były jednoznaczne, ale nie musiały być. Między Emily a tym mężczyzną była zażyłość, ciepło i intymność, które nie miały prawa istnieć w rozmowie z kimkolwiek poza mną. Wymieniali się żartami, flirciarskimi emotikonami i odniesieniami do wspólnych przeżyć. Nie mogę się doczekać, aż znowu cię zobaczę, brzmiała jedna z wiadomości. Żołądek mi się przewrócił. Zamknąłem telefon i odłożyłem go z powrotem na blat. To odkrycie było jak cios w brzuch. Próbowałem to sobie racjonalizować, może David to przyjaciel, o którym nie słyszałem. Może te wiadomości były niewinne, a moja wyobraźnia płatała mi figle. Ale w głębi duszy wiedziałem, że tak nie jest. Emily zeszła na dół kilka minut później, nucąc coś pod nosem. Była promienna jak zawsze, jej uśmiech rozświetlał pokój. Przez chwilę niemal zapomniałem o tym, co zobaczyłem. Ale ciężar w mojej piersi nie znikał. Wymusiłem słaby uśmiech i wymówiłem się pracą, uciekając do swojego domowego biura. Nie mogłem się z nią skonfrontować. Tamtej nocy, gdy spała spokojnie obok mnie, leżałem bezsennie, a myśli kłębiły się w mojej głowie. Czy to możliwe, że coś ukrywa? Emily, którą znałem, czuła, dobra, bezgranicznie lojalna, nie mogłaby mnie zdradzić. Ale wiadomości mówiły co innego. Szeptały o sekretach i kłamstwach.
W ciągu następnych dni przyglądałem się jej uważniej. Zauważyłem rzeczy, na które wcześniej nie zwracałem uwagi, jak chroniła swój telefon, nagłe wyjazdy służbowe, które pojawiały się znikąd, i jej roztargnienie podczas rodzinnych kolacji. Emily była genialną opowiadaczką, snuła wymówki z taką pewnością, że zacząłem wątpić we własne zmysły. Zacząłem układać puzzle. Jej wyjazd służbowy z poprzedniego miesiąca pokrywał się z weekendem, w którym wymieniała kilka wiadomości z Dawidem. Kolejny wyjazd był zaplanowany na następny weekend i już zaczęła się pakować, oznaka jej skrupulatnego planowania. Im więcej obserwowałem, tym więcej pęknięć dostrzegałem w naszym życiu. Zamiast ją konfrontować, wynająłem prywatną detektyw. Potrzebowałem dowodów nie tylko dla siebie, ale i dla dobra naszych dzieci. Jeśli to naprawdę się działo, musiałem podejść do tego racjonalnie, nie emocjonalnie. Detektyw, konkretna kobieta o imieniu Claire, zapewniła mnie, że jej zespół zajmie się wszystkim dyskretnie. Nadszedł weekend i Emily wyjechała na swój wyjazd służbowy. Pocałowałem ją na pożegnanie, gest ten był pusty, mechaniczny. Odjechała, machając z uśmiechem jak zawsze. Patrzyłem, jak jej samochód znika na końcu ulicy, a mój żołądek skręcał się z niepokoju. Tego wieczoru Claire zadzwoniła. Jej zespół śledził Emily do butikowego hotelu w centrum miasta. David czekał na nią w lobby, z uśmiechem od ucha do ucha. Claire opisała mi ich zachowanie, jak się obejmowali, śmiali, jak zameldowali się pod przybranym nazwiskiem. Następnego ranka otrzymałem pierwszą paczkę zdjęć. Pokazywały Emily i Dawida spacerujących, trzymających się za ręce, ich język ciała nie pozostawiał żadnych wątpliwości co do intymności. Jedno zdjęcie zmroziło mi krew w żyłach, Emily oparta o ramię Dawida, z zamkniętymi oczami i błogim uśmiechem na ustach. To był uśmiech, którego nie widziałem od lat. Wpatrywałem się w te zdjęcia przez godziny, przechodząc przez falę niedowierzania, gniewu i bólu. Jak mogła mi to zrobić? Jak mogła zaryzykować wszystko, co razem zbudowaliśmy, dla chwilowego romansu? W głowie kłębiły mi się pytania, ale nie było na nie odpowiedzi, tylko twardy, nieubłagany dowód zdrady. Emily wróciła do domu w niedzielny wieczór, równie radosna jak zawsze. Pocałowała mnie, przytuliła dzieci i opowiadała historię z konferencji. Udawałem, że jej wierzę, a serce mi pękało z każdym kolejnym kłamstwem. Chciałem krzyczeć, skonfrontować się z nią, zażądać wyjaśnień. Ale milczałem, wiedząc, że to właśnie cisza była moją największą bronią. W kolejnych tygodniach pogrążałem się w coraz głębszej rozpaczy.
Claire nadal przesyłała mi kolejne dowody, każdy bardziej miażdżący od poprzedniego. Emily nie tylko mnie zdradzała, była w tym metodyczna, planowała swoje spotkania z zegarmistrzowską precyzją. Jej oszustwa były tak skrupulatne, że zacząłem kwestionować każdą chwilę naszego wspólnego życia. Ale wśród tej rozpaczy zaczęło się rodzić coś nowego, determinacja. Emily myślała, że ma nade mną przewagę, ale nie doceniła mnie. Jeśli chciała grać w gry, ja byłem gotów, tylko że tym razem to ja ustalałem zasady. W kolejnych tygodniach po powrocie Emily dowody wciąż się piętrzyły. Claire była bezlitosna. Każde nowe zdjęcie, każdy raport był jak kolejne ostrze wbijające się w moje serce, ale nie pozwalałem, by mnie to paraliżowało. Zdrada paliła mnie jak kwas, ale wśród bólu hartowała się moja determinacja. Podwójne życie Emily nie było tylko zdradą mnie, to była zdrada naszych dzieci, rodziny, którą wspólnie zbudowaliśmy. Jeszcze o tym nie wiedziała, ale gra dopiero się zaczęła. Zdecydowałem się skupić i zebrać siły, patrząc na szerszy obraz. Moje dzieci, Lucas i Emma, były jedynym powodem, dla którego nie zniszczyłem wszystkiego od razu. One były niewinne, nieświadome burzy, która szalała pod ich dachem. Lucas z nieskończoną energią i miłością do piłki nożnej, Emma z cichą determinacją i artystycznym talentem, nie zasługiwali na chaos, który zaraz miał wybuchnąć. Musiałem być opanowany, musiałem chronić ich świat przed rozpadem. Tymczasem Emily zachowywała się, jakby nic się nie stało. Śmiała się z moich żartów, całowała mnie na dobranoc, planowała nawet rodzinne wakacje. Bezczelność jej udawania doprowadzała mnie do szału, ale zmuszałem się, by grać dalej. Moje milczenie było zbroją, cierpliwość, bronią, której się nie spodziewała. Pewnego wieczoru, gdy Emily kładła dzieci spać, siedziałem w swoim biurze i patrzyłem na rosnący plik dokumentów od Clary. Zdjęcia, peregani, szczegółowa oś czasu, wszystko było gotowe, miażdżące dowody jej niewierności. Miałem wszystko, czego potrzebowałem do konfrontacji, ale coś mnie powstrzymywało. Konfrontacja teraz byłaby chaotyczna, emocjonalna. Potrzebowałem kontroli. Wtedy właśnie zaczęła się kształtować myśl o precyzyjnej odpowiedzi. Zamiast zdemaskować ją otwarcie, zamierzałem rozebrać jej kłamstwa kawałek po kawałku, nie pozostawiając miejsca na zaprzeczenia ani ucieczkę. Zbudowała swoje oszustwo na fundamencie mojego zaufania, teraz ten sam fundament miał stać się jej pułapką. Mój pierwszy ruch był subtelny, ale przemyślany. Emily miała zaplanowany kolejny wyjazd służbowy, tym razem konferencję w Chicago. Opowiedziała mi o nim z typową dla siebie lekkością i pewnością siebie, zupełnie nieświadoma, że znałem już całą prawdę. Claire ustaliła, że David również miał tam być, tak samo jak podczas poprzednich spotkań. Przepraszam, że znowu zostawiam ci dzieci, powiedziała pewnego wieczoru, pakując walizkę. Obiecuję, że ci to wynagrodzę.
Uśmiechnąłem się. Nie martw się. Ciężko pracujesz, a ja sobie poradzę tutaj. Prawda była taka, że nie zamierzałem zostawać w domu. Gdy tylko Emily wyjechała, pocałowałem ją na do widzenia i poczekałem, aż jej samochód zniknie z pola widzenia. Potem zadzwoniłem do Clary. Ruszamy, powiedziałem krótko. Gdy Emily zameldowała się w hotelu, Claire i ja byliśmy już w Chicago. Zatrzymałem się w innym hotelu w pobliżu, a zespół Clary śledził Emily i Davida. Nie musiałem być tam osobiście, by zobaczyć wszystko na własne oczy, ale jakaś część mnie chciała to zobaczyć, by zrozumieć głębię jej kłamstw. Tamtego wieczoru Claire wysłała mi zdjęcia Emily i Davida podczas kolacji w eleganckiej restauracji. Śmiali się, pochylali się ku sobie, ich bliskość była niezaprzeczalna. Zacisnąłem pięści, ale zamiast gniewu poczułem dziwny spokój. To było potwierdzenie, którego potrzebowałem, ostatni gwóźdź do trumny. Następnego ranka, kiedy Emily i David jedli wspólne śniadanie, wszedłem do lobby hotelowego. Claire poinformowała mnie, że siedzą przy oknie, widoczni od wejścia. Serce mi waliło, ale zmusiłem się do opanowania. Nie chciałem ich konfrontować, jeszcze nie. To miała być obserwacja. Potrzebowałem pewności, że nie zostanie żadna przestrzeń na zaprzeczenia. Zobaczyłem ich od razu. Twarz Emily promieniała, jej śmiech wypełniał przestrzeń, gdy David pochylał się i szeptał coś, co sprawiało, że się rumieniła. Skręcało mnie w środku, ale szedłem dalej, udając, że ich nie zauważam. Ten moment wypalił się w mojej pamięci, okrutna migawka kobiety, którą myślałem, że znałem. Tego samego dnia wróciłem do domu, zostawiając Claire z resztę obserwacji. Emily miała wrócić dopiero w niedzielny wieczór, co dawało mi czas na zaplanowanie następnego kroku. Choć bardzo chciałem od razu ją zdemaskować, wiedziałem, że najważniejsze jest odpowiednie wyczucie czasu. Im dłużej czekałem, tym dowody były bardziej obciążające i tym silniejszy miał być mój ruch. W niedzielę wieczorem Emily weszła do domu z promiennym uśmiechem. Pocałowała dzieci, przytuliła mnie i zaczęła opowiadać o weekendzie. Konferencja była świetna, powiedziała beztrosko. Nawet miałam okazję trochę pozwiedzać miasto. Kiwnąłem głową, ukrywając gniew za obojętnym wyrazem twarzy. Brzmi, jakbyś się dobrze bawiła. Tak, odpowiedziała z uśmiechem. Dziękuję, że to rozumiesz. W kolejnych tygodniach działałem w ciszy, zbierając więcej informacji i przygotowując się na nieuniknioną konfrontację. Moja determinacja rosła z każdym dniem. Kłamstwa Emily były jak domek z kart, a ja byłem gotów zdmuchnąć go jednym tchem. Ale nie chodziło tylko o zemstę. Chodziło o odzyskanie godności, ochronę moich dzieci i dopilnowanie, by Emily poniosła konsekwencje swoich czynów. Nie chciałem jej zniszczyć, chciałem, żeby zrozumiała, że jej wybory mają cenę, a zdrada nie pozostaje bez echa.
Czułem, że nadchodzi odpowiedni moment. Każde jej kłamstwo, każdy fałszywy uśmiech zbliżały mnie do chwili, gdy prawda runie na nią jak lawina. Nie tylko czekałem, planowałem, układałem, przygotowywałem się na rozliczenie, którego się nie spodziewała. Kłamstwa Emily zaczęły się rozplątywać, a ona nawet tego nie zauważała. Przemieszczała się po naszym domu, jakby wciąż była oddaną żoną, kochającą matką, kobietą, która trzyma wszystko w ryzach. Ale każda chwila tej farsy tylko podsycała moją determinację. Dowody, które przekazywała mi Claire, nie były tylko amunicją, były moją liną ratunkową, sposobem na odzyskanie kontroli, którą Emily mi odebrała. Spędziłem kolejne tygodnie dopracowując plan. Prawda musiała wyjść na jaw, ale w taki sposób, by nie pozostawić cienia wątpliwości. To nie miało być zwykłe przyłapanie, to miało być unicestwienie jej kłamstw bez możliwości wycofania się. Cały czas myślałem o Lukasie i Emi. To oni byli powodem, dla którego jeszcze nie spaliłem wszystkiego do gołej ziemi. Zasługiwali na życie wolne od zdrady i wstydu. Punkt zwrotny nadszedł, gdy Emily zaczęła planować rodzinną kolację. Chciała zaprosić swoich rodziców, rodzeństwo i najbliższych przyjaciół, coś w rodzaju świętowania, choć dla mnie to był kolejny sposób na podtrzymanie iluzji idealnej rodziny. Ironia była porażająca, kobieta, która zrujnowała naszą rodzinę, teraz organizowała perfekcyjne spotkanie rodzinne. Czy nie byłoby miło zebrać wszystkich razem? Zapytała pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na kanapie. Jej głowa spoczywała na moim ramieniu, a głos był ciepły i łagodny. To świetny pomysł, odpowiedziałem spokojnym tonem. Miło będzie wszystkich zobaczyć. Kolacja została zaplanowana na sobotni wieczór, a Emily rzuciła się w wir przygotowań. Spędzała godziny na planowaniu menu, dekorowaniu domu, dzwoniąc do rodziny, by potwierdzić szczegóły. Była drobiazgowa, a jej entuzjazm przykrywał kłamstwa, które zdążyły stać się jej drugą naturą. W miarę jak zbliżał się dzień kolacji, finalizowałem mój plan. Claire dostarczyła mi ostatnią partię dowodów, szczegółowe raporty, zdjęcia z oznaczeniem daty i godziny oraz nagranie rozmowy Emily z Dawidem w ich hotelowym pokoju. Było to druzgocące, niepodważalne. I byłem gotów. Wieczór kolacji nadszedł, a dom wypełnił się rozmowami i śmiechem. Emily była w swoim żywiole, idealna gospodyni, czarująca i urocza. Jej rodzice promienieli z dumy, rodzeństwo chwaliło jej kuchnię, a przyjaciele wznosili tosty za jej pozornie idealne życie. Obserwowałem ją z drugiego końca pokoju, z sercem przepełnionym gniewem i smutkiem. To była kobieta, z którą zbudowałem życie. Kobieta, którą myślałem, że znam. A jednak tu była, snując swoje kłamstwa z wprawą godną zawodowego aktora. W połowie kolacji wstałem i uniosłem kieliszek. W pokoju zapadła cisza, wszyscy zwrócili na mnie uwagę. Emily spojrzała na mnie, promieniejąc uśmiechem.
Chciałbym powiedzieć kilka słów, zacząłem, głosem spokojnym. Emily włożyła mnóstwo pracy w to, żeby ten wieczór był idealny. To świadectwo tego, jak wspaniałą jest kobietą. Przez pokój przeszedł szmer aprobaty. Uśmiech Emily się poszerzył, a policzki zaróżowiły. Ale jest coś jeszcze, czym muszę się podzielić, kontynuowałem, a ton mojego głosu się zmienił. W pomieszczeniu zapadła pełna napięcia cisza. Coś, co od dłuższego czasu mnie przytłacza. Sięgnąłem pod stół i wyciągnąłem grubą kopertę. Emily, trzymałem to w sobie przez tygodnie, nie wiedząc, jak o tym powiedzieć. Ale dziś wydaje się być idealnym momentem. Jej uśmiech zbladł, a w oczach pojawiło się zmieszanie. Co to takiego? Zapytała z niepokojem. Otworzyłem kopertę i zacząłem wykładać zawartość na stół. Zdjęcia jej i Dawida, peregani z hotelowych pobytów, wydrukowany zapis nagrania ich rozmowy. W pokoju rozległy się westchnienia i szepty, gdy kolejne dowody trafiały na stół. Twarz Emily zbladła, a jej ręce zaczęły drżeć, gdy sięgnęła po dokumenty. Mark, wyszeptała, co to jest? To prawda, Emily, odpowiedziałem spokojnie, ale stanowczo. Prawda o życiu, jakie prowadziłaś za moimi plecami. Prawda o twoim romansie z Dawidem. Jej rodzice byli zszokowani, rodzeństwo zamilkło z otwartymi ustami. Nasi przyjaciele wymieniali zdumione spojrzenia, ich niedowierzanie było namacalne. Proszę, pozwól mi to wyjaśnić, błagała Emily, łzy spływały jej po policzkach. To nie jest czas na wyjaśnienia, powiedziałem, nie odrywając od niej wzroku. To czas na konsekwencje. Zwróciłem się do wszystkich w pokoju. Przez miesiące Emily kłamała mnie, nasze dzieci i was wszystkich. Zdradziła zaufanie, którym ją obdarzyliśmy. Nadszedł czas, by stawiła czoła prawdzie. Emily rozpłakała się, a jej idealna fasada runęła w jednej chwili. W pokoju zapanowało napięcie, powietrze było ciężkie od jej zdrady. Skontaktowałem się już z prawnikiem, kontynuowałem. Dokumenty rozwodowe są gotowe. Emily, otrzymasz je jutro rano. To nie chodzi tylko o mnie, chodzi o Lukasa i Emmę. Oni zasługują na coś lepszego. Wybuchła panika. Rodzice Emily próbowali ją pocieszyć, rodzeństwo zasypało mnie pytaniami, a nasi przyjaciele nie mogli uwierzyć w to, co właśnie się wydarzyło. Ale w tym chaosie poczułem ulgę. Prawda wyszła na jaw. I nie było już odwrotu. Emily próbowała mnie błagać, prosić o drugą szansę, ale jej słowa nie miały już dla mnie znaczenia.
Dałem jej moje zaufanie, moją miłość, moje życie, a ona to wszystko zniszczyła. Nie było miejsca na przebaczenie, nie było powrotu, pozostała tylko zimna rzeczywistość jej wyborów. Gdy goście zaczęli opuszczać dom jeden po drugim, Emily uciekła do naszej sypialni. Jej szloch odbijał się echem od ścian. Ja zostałem w salonie, czując ciężar całego wieczoru, który powoli mnie przygniatał. Bitwa dopiero się zaczęła, ale zrobiłem pierwszy krok na drodze do odzyskania własnego życia. Tej nocy, gdy siedziałem sam, ogarnęła mnie dziwna mieszanka emocji. Smutek po tym, co straciłem. Gniew na to, co zrobiła Emily. Ale też cień nadziei. Prawda mnie uwolniła, a po raz pierwszy od miesięcy mogłem w końcu zaczerpnąć oddech. Skutki tej kolacji były druzgocące. Emily wyprowadziła się następnego dnia, zostawiając dom, który nagle stał się zbyt duży i przerażająco cichy. Lucas i Emma byli zdezorientowani, zranieni nieobecnością matki i napięciem, które unosiło się w powietrzu od tamtego wieczoru. Starałem się wyjaśnić im sytuację w sposób, który mogliby zrozumieć, ale jak powiedzieć dzieciom, że kobieta, którą kochają, zburzyła ich świat. Emily dzwoniła bez przerwy w kolejnych dniach, błagając o przebaczenie. Jej wiadomości wahały się od zapłakanych przeprosin po desperackie deklaracje miłości. Na początku je ignorowałem, skupiając się na tym, by utrzymać siebie i dzieci w jednym kawałku. Ale napięcie było nie do zniesienia. Najgorsze były noce, kiedy cisza w domu była najgłośniejsza, a wspomnienia lepszych czasów wracały jak duchy. Pewnego wieczoru, tydzień po kolacji, w końcu odebrałem jej telefon. Mark, proszę, powiedziała drżącym głosem. Muszę z tobą porozmawiać. Nie o nas, o dzieciach. Możemy się spotkać. Wahałem się. Część mnie chciała się rozłączyć. Ale inna część, ta, która przez lata ją kochała, uległa. Dobrze, powiedziałem chłodnym tonem. Jutro w południe. W parku. Następnego dnia przyszedłem wcześniej. Usiadłem na ławce z widokiem na plac zabaw, na którym Lucas i Emma często się bawili. Powietrze było rześkie, słońce schowane za cienką warstwą chmur. Emily pojawiła się kilka minut później, jej twarz była blada i zmęczona. Wyglądała jak cień kobiety, którą kiedyś znałem. Dziękuję, że przyszedłeś, powiedziała, siadając obok mnie. W jej głosie brzmiała kruchość, której wcześniej nie znałem. Czego chcesz, Emily? Zapytałem beznamiętnym tonem. Wzięła głęboki oddech, jej dłonie drżały na kolanach. Wiem, że nie mogę cofnąć tego, co zrobiłam, wyszeptała. Ale musisz wiedzieć, że naprawdę, szczerze przepraszam. Za wszystko. Przepraszam nie naprawi tego, odpowiedziałem, sam zaskoczony goryczą w swoim głosie.
Wiem, odparła cicho. Ale nie mogę żyć z myślą, ile bólu zadałam tobie i dzieciom. Zapadła cisza, duszna i obciążająca. Spojrzała na mnie, jej oczy były czerwone i spuchnięte. Mark, potrzebuję pomocy, powiedziała w końcu. Od kolacji wszystko się rozpada. Nie wiem, co robić. Jej słowa zbiły mnie z tropu. Przez chwilę zobaczyłem kobietę, w której się zakochałem, kruchą i ludzką. Ale mury, które zbudowałem wokół siebie, były zbyt wysokie i zbyt mocne, zahartowane w bólu, który mi zadała. Nie mogę ci pomóc, Emily, powiedziałem, wstając. Musisz poradzić sobie z tym sama. Pokiwała głową, łzy spływały po jej twarzy. Rozumiem, powiedziała łamiącym się głosem. Po prostu powiedz Lucasowi i Emi, że ich kocham. Odchodziłem z ciężkim sercem, ale zdecydowany. Nie obejrzałem się za siebie. Następnego ranka, właśnie gdy szykowałem dzieci do szkoły, zadzwonił telefon. Na ekranie widniało imię matki Emilii. Jej głos był roztrzęsiony, niemal niezrozumiały. Mark, szlochała. To Emily. Ona, ona nie żyje. Słowa nie dotarły do mnie od razu. Co masz na myśli, nie żyje? Zapytałem, czując, jak moje serce przyspiesza. Odebrała sobie życie w nocy, zapłakała. Zostawiła list. Dla ciebie i dzieci. Świat zachwiał się pod moimi stopami. Nogi się pode mną ugięły, osunąłem się na krzesło, a telefon wypadł mi z dłoni. Emily nie żyła. Kobieta, którą kochałem, matka moich dzieci, osoba, która zadała mi tyle bólu, odeszła. Niewiele pamiętam z reszty dnia. Jej rodzice przynieśli później list. Był krótki, napisany delikatnym pismem Emily. Mark. Przepraszam za wszystko. Zniszczyłam życie, które wspólnie zbudowaliśmy i nie mogę sobie wybaczyć tego, co zrobiłam tobie i dzieciom. Proszę, powiedz im, że kocham ich ponad wszystko. Zadbaj o nich, Mark. Jesteś lepszym ojcem, niż ja kiedykolwiek byłam matką. Emily. Czytałem ten list w kółko, słowa rozmazywały mi się w oczach przez łzy. Chciałem ją znienawidzić za to, co zrobiła, za to, że znów nas zostawiła, ale czułem tylko nieznośny smutek. Była moją partnerką, powierniczką, moim wszystkim, a teraz była tylko wspomnieniem. Powiedzenie Lucasowi i Emi było najtrudniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Ich żal był surowy, niepohamowany, ich szloch wypełnił cały dom. Przytulałem ich, chcąc wchłonąć cały ich ból, osłonić ich przed stratą, która miała im towarzyszyć przez całe życie. W tygodniach, które nastąpiły, wszystko było jak we mgle, pogrzeby, kondolencje, bezsenne noce.
Ludzie oferowali wsparcie, ale nic nie mogło wypełnić pustki po Emily. Wciąż odtwarzałem w myślach naszą ostatnią rozmowę, dręczony myślami o tym, co mogłem powiedzieć, jak mogłem jej pomóc. Wina przygniatała mnie jak głaz. Pewnej nocy, siedząc samotnie w salonie, zacząłem przeglądać stare albumy ze zdjęciami. Tam była uśmiechnięta, roześmiana, tuląca nasze dzieci. Kobieta, którą kochałem i której nienawidziłem. Której wybaczałem i którą potępiałem. Kobieta, która teraz istniała tylko w pamięci. Łzy płynęły po mojej twarzy, gdy wyszeptałem w pustym pokoju. Przepraszam, Emily. Tak bardzo mi przykro. Życie toczyło się dalej, jak zawsze, ale blizny pozostały. Lukas i Emma rośli, a ich śmiech był słodko-gorzkim przypomnieniem o kobiecie, która dała im życie. Starałem się być dla nich obojgiem rodziców, wypełnić pustkę, którą Emily zostawiła, ale to było niemożliwe. Jej nieobecność była cieniem, który unosił się w każdym kącie naszego życia. Lata później, siedząc na tej samej ławce w parku, gdzie odbyliśmy naszą ostatnią rozmowę, patrzyłem na Lukasa i Emmę bawiących się w oddali. Byli już starsi, a w ich twarzach widać było rysy Emily. Uśmiechnąłem się przez łzy, które znów napłynęły do oczu. Wasza mama bardzo was kochała, wyszeptałem. I mam nadzieję, że zawsze będziecie o tym pamiętać. Wiatr zaszumiał w koronach drzew, niosąc moje słowa w eter. I po raz pierwszy od bardzo dawna poczułem cień spokoju.